Witajcie, z tej strony ja, AMNEST, i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Pierwszy odcinek już chyba od 4 sezonów mojego kanału. W końcu z głosem i w końcu odcinek z Karmelem. Przywitaj się.
Cześć.
I dzisiaj będziemy grali w końcu w sezon drugi mojej mapy. Więc ja już rozpoczynam grę. I od razu mówię, co się zmieniło. Zmieniło się pula broni, bo została dodana fioletowa pompka, czyli Spals. Oczywiście nowa miejscówka, jakim jest pałac wielki i takie mniejsze wieże zamkowe, takie po całej mapie rozsiane. I no, i tak. O, jeszcze bańka taka jest fajna dodana na mapie.
Gdzie jesteś?
I tak. No i ten wielki promień na mapie został powiększony i się coraz bardziej świeci. I to tyle ze zmian na mapie i w samej rozgrywce. I po prostu się klepie. Więc tak. I jak chcecie zagrać w tą mapę, to zaproście mnie do znajomych i będziemy grali. Tak. I może jakiś streamek będzie odpalony z tej mapy, jakbyśmy grali. O kurde. Kurde, maców nie mam. O ty. O ty. O ty, jeszcze lagi mam. O ty. O ty. O ty. Kurde. Świnio. Leczę się. Dzień dobry. Ma pan leczenie?
Nie, nie mam. Mogę pomóc.
Siema. No siema. Otwórz. Otwórz. Chcę się przywitać.
No potwór, no. A popatrz. Serio taki niemiły musisz być? Ale ty jesteś.
Tak.
Widzicie, jaki on jest? Nie, nie zapraszam na jego kanał, on jest niemiły. Nawet przywitać się nie może. Ze mną, kurde.
No.
Tylko z kilofa mnie wali, jak jakiś pajac drogowy.
Ja pierdzielę. O.
Co, zginąłeś?
Padłem.
Kurde. O, fajnie.
Nie, odrodziłem się na latarni.
Kurde, no.
Myślałem, że nisko jestem, już byłem na samym czubku. Zostałem HP.
No widzisz, tak to jest, jak człowiek jest niemiły.
No.
No.
Już będę miły, wiesz.
No i kozak. Macie teraz, widzowie, przykład i lifehack, jak naprawić swoich kolegów z klasy i nie z klasy, żeby byli w końcu mili. Poradnik 2K21. Dodam, że połowa like, no to
Albo kupić im gifta.
też. Majta to, że ja se kupuję ekipakę. Zapewne już widzieliście ten odcinek z kupywania tego ekipaki.
Ty. O.
I po prostu
Osę mam w pokoju.
niech cię ugryzie. Może się nauczysz być miły i kulturalny. Ale kurde, ja se kupuję ekipaka. Typ mi kupił skina, którego nie chciałem. I bo nie skumał żartu. Wtedy ja żartowałem, żeby mi kupił skina. I kurde, teraz ciągle kup mi skina. Znaczy nie kup mi skina, tylko kup mi emotkę J Balvina. Kupuj, kupuj. No i kurde, grać nie da. A ja chcę sobie skinka kupić wtedy. Oczywiście teraz jeszcze nie mam ekipaki, ale zapewne ten odcinek wleci na YouTube jeszcze tego. Przed odcineczkiem, że po prostu no po odcineczku z ekipaki, gdzie tam zapewne będzie recenzja i w ogóle. A ty co się nie odzywasz? Popłakałeś się już?
Osa u mnie lata.
No i fajnie. A ugryzła cię?
Tak.
No i
Wędruję już po ciebie.
spoko. O, typ z autem, kurde, jedzie. W ogóle kozak, że teraz gramy w sezon drugi, rozdział pierwszy. Ja już mam normalnie rozdział trzeci zrobiony, ale to ten rozdział trzeci będzie jako rozdział drugi, bo usunąłem rozdział drugi, bo nie miałem pamięci po prostu. Nie miałem Miejsce na mapę i nie. Kurde, co za cheater!
Proszę.
Ale ty cheaterem być. Kurde, jeszcze strefa. Fajnie strefo, fajnie być niemiło. Jak mnie skolapsujesz, to jesteś beber. No, jak? Sorry, że się drę, ale niego to trzeba.
Dla.
No ty... Ale ty jesteś, dobra, kończę odcinek. Widzicie, jaki on jest? Ja z nim nie gram, dobra, do widzenia. Trzymajcie się do następnego odcinka. Nara.